Krzysztof Węcki, witam Państwa serdecznie w kolejnej rozmowie, a dzisiaj naszym gościem jest senator Stanisław Lamczyk, wiceprzewodniczący Senackiej Komisji Infrastruktury. Dzisiaj chciałem z Panem porozmawiać o kryzysie energetycznym, ale nie w kontekście tego, że nie ma, tylko w kontekście tego, co należy, co powinien zrobić mieszkaniec, który patrzy na ten bałagan, który na rynku energetycznym się dzieje. Oszczędności, które mamy tak naprawdę z tygodnia na tydzień, tracą na wartości. W związku z tym, że kryzys, jak zapowiadają eksperci, tak szybko się nie skończy. W związku z tym, czy rozwiązaniem w tym całym bałaganie jest inwestycja w odnawialne źródła energii, czyli co możemy zrobić? No, panele założyć, możemy bufory zasilania założyć, możemy pompy ciepła założyć. Co jeszcze możemy zrobić jako mieszkańcy Pomorza w tej sytuacji?
Tak. No, dzień dobry panu, dzień dobry państwu. Ja może rozpocznę od tego, że jestem również przewodniczącym Parlamentarnego Zespołu do spraw prawa elektrycznego, ponieważ piszemy z ekspertami od nowa prawo elektryczne, bo to, które jest w Polsce stworzone, jest to zrobione dla monopolistów i dlatego ten monopol tak się rozwija, a ten prosument, który produkować chce energię, ma dużo, dużo problemów ma. Ale i tak, i tak warto inwestować w tym całym chaosie farmy właśnie, znaczy wiatrowe, farmy właśnie fotowoltaikę, a załóżmy taki znaczy przeciętny mieszkaniec Kościerzyny, czy tam właśnie powiatu kościerskiego, no powinien instalować sobie na dachu fotowoltaikę, powinien też zadbać później o pompę ciepła. Oczywiście no przed tym jeszcze, jeżeli załóżmy sprawy załóżmy izolacji, sprawy termiczne budynku są jakoś zakłócone, to docieplić przede wszystkim ten właśnie budynek, bo jak wiemy tutaj i ściany, i wymianę okien, bo przecież okna to właśnie już teraz są właśnie z potrójną szybą, są specjalnym profilem są, także tutaj jest bardzo dużo właśnie czasu i miejsca do właśnie tej zmiany. No przede wszystkim, żeby mniej energii, żeby właśnie mniej energii na metr kwadratowy było właśnie zużyte, żeby można też właśnie korzystać z produkcji energii ze słońca, z wiatru i tym podobnie, bo to jest jedyny kierunek, gdzie załóżmy mieszkańcy nie odczują tak bardzo podwyżek energii elektrycznej, jak również też związane z ciepłem, czy tam z gazem, czy właśnie z energią cieplną. Dlatego jeśli ktoś ma jakieś środki, ma przemyślenia, to opłaci się zainwestować się w fotowoltaikę i na dachu, czy tam w ogrodzie, ale też właśnie w pompy ciepła, bo taki kierunek jest w całym świecie i to jest prawidłowy kierunek. No, u nas doprowadzono do chaosu.
bo przecież można było dużo spraw no, wcześniej rozwiązać, no ale rządzący obiecali, znaczy tani węgiel, że będzie węgiel, że nie będzie problemu, a w tej chwili, chociaż w dzisiejszym dniu ja dostaję tam SMS-y od kolegi z Inowrocławia, że samorządy zainwestowały, węgiel ściągnęły i teraz no, nie dostają zwrotu środków. I to jest właśnie w Kujawsko-Pomorskim i jest właśnie dużo obaw, że teraz wszystko zostanie rzucone na samorządy, jeżeli tego węgla nie będzie. A jaki węgiel przychodzi, to można w mediach zobaczyć, no jaka jest zła jakość, chociaż w porównaniu z naszym węglem, który u nas był produkowany, który był dobrym węglem tutaj, no ale się stało. Poza tym te umowy, które były, no żeśmy trochę populistycznie, ja jako Polska, za szybko zerwaliśmy je, bo można było no, w jakiś sposób normalnie wypowiedzieć te umowy i można było jeszcze magazyny, znaczy uzupełnić tym węglem, jak to inne kraje zrobiły. Tutaj mówię, ten populizm za bardzo zadziałał i tutaj wszyscy cierpimy, bo teraz mamy węgiel no niby po 2000 złotych, ale jaka jakość będzie, kto by za niego będzie płacił, no to są problemy, są duże, duże właśnie z tym węglem.
Znaczy, wie pan, dla mnie zastanawiającym jest fakt, że w tej chwili składy węglowe, które od dziesięcioleci zajmują się handlem węglem, z tego żyją, mieli swoich klientów, mieli swoich dostawców, mieli swój transport, a w tej chwili rząd scedował handel węglem na samorządy. Czy to jest normalne, czy nie wiem, żyjemy, czy może to jest jakiś okres kryzysowy, jakaś, no, ja nie jestem w stanie tego zrozumieć, czy faktycznie w tej chwili tak dużych problemów związanych ze wszystkim, i z energią w samorządach, i z oszczędnościami, które wprowadzają samorządy, jeszcze zrzucenie czy scedowanie sprawy dystrybucji węgla jakby przerzuca się na samorządy. Czy to jest ich zadanie, którym powinny się zajmować?
Rzeczywiście ta pomocniczość, która nawet wynika z Konstytucji Polskiej naszej, ona powinna pójść, jeżeli dół ma problem, to idzie z problemem do góry, ale odwrotnie nie ma. Jeżeli rząd nie może rozwiązać problemu, żeby scedował to na dół, ale tutaj doprowadzono do rozregulowania wszystkiego, bo rzeczywiście hurtownie były, które znały się na węglu, które przygotowane były tutaj w każdym tym zakresie, no to teraz, no co, będą musiały zamykać te składy, a samorządy no w różny sposób no, będą podchodziły. Problemów jest dużo, bo tam kwestia jeszcze VAT-u była, tam znaczy odpadów tego ubytku była, no jest dużo, jest to duże ryzyko, ale samorząd też pod presją mieszkańców no musi handlować tym węglem, ale żeby on przyszedł, ten węgiel, i żeby właśnie odpowiednia jakość tego węgla była, no i później, żeby właśnie był zwrot tych środków, bo to jest bardzo istotne.
Dobrze, to jak pan, jakby temat energii ciągniemy dalej. Ja chciałem pana zapytać o komentarz, w sumie nie chciałem tego poruszać, ale muszę. Jak pan skomentuje fakt, że w przeciągu minionego tygodnia rząd Prawa i Sprawiedliwości zapowiedział kupno, realizację 3 elektrowni jądrowych na terenie Polski?
Znaczy tak, to rzeczywiście jesteśmy zaskoczeni, ale wszyscy tutaj, ale trzeba wziąć no, pod uwagę realia tutaj, jakie są. Ta firma, znaczy generalnie wszystkie firmy, które zajmują się energetyką jądrową, nie tylko załóżmy w Europie, Francuzi są, ale też również w Stanach, to są firmy, które w pewnym stopniu no, bankrutują. Westinghouse tak samo bankrutuje i tutaj pierwszym udziałowcem, który wszedł, byli Japończycy. Japończycy już się zorientowali, że nie ma sensu wchodzenia, zostają oszukani, wyszli z tej właśnie tam spółki. No a teraz spółka z Kazachstanu weszła, z udziałami weszła. I to się okazuje, że to spółka jest, która też ma to paliwo jądrowe, ma z Rosji. Nie? I tutaj uzależniamy się z jednej strony, w drugą się uzależniamy. Francuska firma, która też zajmuje się budową elektrowni jądrowych, no też ona zbankrutowała, poszła na garnuszek państwa, tak można powiedzieć. To jest dla Francji to jest sensowne, bo oni mają dużo tych jeszcze reaktorów, ale musi ktoś się utrzymywać, musi konserwować to wszystko, się zajmować tymi przeglądami, ale też załóżmy modernizacji Francuzi już nie robią. Odchodzą od właśnie tej przestarzałej technologii, tej tak zwanej 3K, Francuzi odchodzą, jak również Amerykanie, bo przecież Amerykanie czekają na właśnie te tak zwane SMR-y, te nowe, mniejsze właśnie jądrówki, które będą mogły być tam rzeczywiście, gdzie ta energia jest potrzebna. W razie jakichś zagrożeń można ją szybko wygasić tutaj, bo to są malutkie te reaktory, które mają, załóżmy, potrzebują mniej wody, a do chłodzenia są inaczej chłodzone, a poza tym one jeszcze, załóżmy, można znaczy, no, wyłączyć w odpowiednim momencie, ale nie ma już przesyłania, one są tam zlokalizowane, gdzie właśnie ta energia jest potrzebna. Ale no, tych reaktorów nie ma takiej produkcji jeszcze seryjnej, one będą ponoć za 7 lat, także to jest sprawa odległa, ale trzeba wziąć również pod uwagę to, że od 15 lat nikt w Europie nie uruchomił elektrowni tej jądrowej, ale mówię o dużej elektrowni jądrowej, czy Anglia, czy właśnie Finlandia, bo ta energetyka jest droga, nie? Bo trzeba wziąć pod uwagę chociażby tutaj, no, jeżeli weźmiemy koszty 100 miliardów, 100 miliardów, to znaczy teraz nie wiem, czy tak, to znaczy 100 miliardów dolarów, tak, to przyjdzie, tak? Nie, złotych, przepraszam.
No to właśnie to trzeba zamortyzować i czas amortyzacji takiej elektrowni, no to jest też 100 lat jest, ale znaczy każde państwo ma problem, żeby właśnie gdzieś te właśnie odpady radioaktywne zlokalizować. To są problemy i teraz tak, ja jestem prawie przekonany, jeżeli teraz, że załóżmy teraz to pójdzie w kierunku, umowy jakieś tam pójdą, że my zapłacimy za projekt, bo to jest tylko know-how jest tutaj i nikt nie będzie miał, znaczy jak gdyby tutaj siły, pomysłu, jak zająć się budową tej elektrowni, bo to jest sam know-how, jest. Amerykanie zrobią projekt, skasują swoje środki i to będzie wszystko, ale mówię, przez 15 lat nikt unieruchomił w Europie elektrowni jądrowej, bo to jest za droga energia i jak widzimy teraz, co się dzieje na Ukrainie, jest niebezpieczną, znaczy energią, a załóżmy skomasowanie tyle źródeł u nas na Pomorzu, no to jest niebezpieczne też, nie? Bo się mówi też o budowie w przyszłości farm wiatrowych na Bałtyku, się mówi też o lokalowaniu tutaj wodoru zielonego. Skomasowanie tyle źródeł jest naprawdę niebezpieczne i to mówię, to jest bez sensu, dlatego trzeba korzystać z tego, co jest, czyli z energii ze słońca, z energii z wiatru, z farm wiatrowych na lądzie, na Bałtyku i to jest wystarczające, bo ta energia to jest czysta energia, o której mówię, ta właśnie ze słońca, z wiatru i ona jest bardziej wydajna jest, to nie jest chemiczna, to nie jest termiczna energia, to jest czysta energia, dlatego no to taki jest kierunek, a w tej chwili to trwa wyścig, który z wicepremierów czy z premierów więcej umowy, więcej pobuduje. Znaczy jest to nierealne, świat się śmieje z takiego podejścia, no niestety.
No bo mówiliśmy przed chwilą, mówił pan o tym, że koncepcja energetyczna w Polsce będzie polegała na mocnym rozproszeniu źródeł energii, że nie będzie jakby takich dużych elektrowni, gigantycznych elektrowni, z których kablami przesyłana jest energia do różnych części Polski, co też jest związane, co jest narażone w przypadku nawałnic, wichur na uszkodzenia, na zerwania tych linii, że stawiacie w projekcie, bo przygotowujecie nowe prawo energetyczne na rozproszenie źródeł energii, no ale tu w kontekście jakby znowu cofamy się do punktu wyjścia, bo budujemy tak naprawdę gigantyczny obiekt energetyczny, który znowu będzie potrzebował infrastruktury, żeby tą energię powysyłać w różne punkty Polski. No tak naprawdę jedno przeczy drugiemu.
Tak. Znaczy, no, energia rozproszona się sprawdza, nie? I tutaj trzeba powiedzieć, że Polacy w ciągu 4 lat potrafili zainstalować na dachach około 10 giga, znaczy mocy, znaczy, no i to jest ten prawidłowy kierunek. Oczywiście no, w powiecie kościerskim mamy też kilka biogazowni, to one też świetnie sobie radzą, produkują energię elektryczną, nie? Także to jest ten kierunek, żeby raz gospodarka obiegu zamkniętego, a poza tym znaczy energia z wiatru, ze słońca. Zresztą znaczy w tej chwili wyszły raporty Uniwersytetu Stanford, jak również Oxfordu, one mówią, że świat obędzie się bez energetyki jądrowej, że ona jest niebezpieczną energetyką, a jeżeli jest potrzebna, to tylko te małe reaktory SMR-y, jeżeli są jakieś miejscowe tutaj potrzeby. Ale nie takie kolosy wielkie tutaj na naszym nabrzeżu budować, to jest bez sensu, ale jestem przekonany, że to nie będzie, załóżmy, wybudowane, jest to, załóżmy, temat zastępczy od problemów, jest to znowu ten populizm i to mówię, no cierpimy wszyscy na tym.
Dobrze, kończąc rozmowę, ja chciałem zapytać, jak mieszkaniec Pomorza Stanisław Lamczyk zdywersyfikował swoje źródła energii? Żeby pan się podzielił swoim doświadczeniem.
Tak, ja załóżmy mam już, no przeszły rok mam właśnie fotowoltaikę na dachu, mam o mocy 7,5 kilowata. W tej chwili jestem w trakcie montażu pompy ciepła, bo też nie ukrywam, że czekałem dosyć długo, ale czekałem za właśnie pompą Viessmanna o mocy 12 kilowat, a dzisiaj jeszcze też jadę, załóżmy tam, no już w zasadzie no, negocjować podpisanie umowy na samochód elektryczny. Także ja tutaj przygotuję się i teraz okazuje się, że prawdopodobnie będę musiał za rok jeszcze dołożyć jakieś panele na dachu, bo za mało tego wszystkiego będzie, ale się bardzo z tego cieszę, bo te podwyżki energii to martwią człowieka, bo one dopiero wejdą od stycznia, ale załóżmy, ja na razie tylko płacę po 59 zł miesięcznie, taki rachunek jest. Zobaczymy, jak przyjdzie wyrównanie, ale no nie powinno być, nie, znaczy no niespodzianek, powinno to dobrze wszystko zafunkcjonować.
A myśli pan jako użytkownik już od jakiegoś czasu właśnie energii z dachu, od energii ze słońca, że, bo też w tej chwili Mój Prąd Plus będzie dokładał do takich instalacji, które zawierają magazyn energii. Czy magazynowanie energii ze słońca ma sens? Tak pana zapytam jako użytkownika.
To znaczy tak, to są różne opinie, bo nie ukrywam, że w Niemczech one się nie sprawdziły, one zostaną teraz montowane koło stacji trafo. No jest kilka pożarów się stało i to jest niebezpieczne, bo jednak one wymagają takiej fachowej, znaczy konserwacji te magazyny energii i to lepiej jakby to fachowcy robili. No Niemcy są, wydaje się, skrupulatni są, ale mam nawet zdjęcia przysłane. No i jest to problem, i teraz montują to przy właśnie rozdzielniach, przy stacjach trafo, żeby one działały na osiedle całe, żeby w ten sposób podchodzić do magazynowania tej takiej energii właśnie ze słońca i z wiatru.
Czyli tak naprawdę w tym momencie mamy kolejny element rozproszonej sieci, który podtrzymuje nam to napięcie w momencie jakiejkolwiek awarii lub no, jakby jak słońce zajdzie, tak? Czy nie ma słońca, w tym momencie mamy tą energię w akumulatorach. Ona nie dość, że jest buforem, tak, to jeszcze tak naprawdę po zmierzchu pozwala na odzysk tej energii.
Mamy
Tak, ja to tak rozumuję. Nie wiem, czy to tak w tej chwili wychodzi.
tak, o zmierzchu, ale też ja mówię, jeżeli teraz powstają na zachodzie, w Szwecji przede wszystkim, w Niemczech te wyspy energetyczne, to tam całe gminy łączą się w wyspę energetyczną, gminy budują swoje sieci tak zwane, znaczy obwodowe i załóżmy, to są dla danej gminy osiedla, to załóżmy w takiej właśnie, w takiej wyspie są jakieś duże wiatraki, jakieś tam się trafi zawsze, się trafi biogazownia, czy tam trafi się jakaś spalarnia termiczna odpadów i właśnie ta biogazownia, która produkuje ten właśnie biogaz, czy właśnie spalarnia odpadów, która załóżmy tam po tym takim bezpiecznym spalaniu produkuje też energię z tego, no to podtrzymuje tą energię, jak załóżmy, no nie ma właśnie wiatru, jak nie świeci słońce, ale ta korelacja jest taka, u nas w Polsce mamy sprawdzone, że załóżmy, jak nie ma słońca, to wieje wiatr i to wszystko się uzupełnia, ale te akumulatory są potrzebne. Z tym trzeba wziąć też pod uwagę to, że jeżeli jest rozproszona energetyka, to wtedy nie mamy zasilania energii tylko z jednego kierunku, jak teraz mamy z kilku miejsc, nie? I to jest też ta akumulacja tego wszystkiego jest. Systemy, które mamy teraz, elektronika cyfrowe, pozwalają nam na takie rzeczy i wtedy nie ma, załóżmy, możliwości, że jakiś tam jest wichura, wiatr przewróci jakiś tam słup i cała gmina, czy tam cały powiat nie ma energii. Tutaj no, najwyżej jak coś się stanie, to załóżmy tam no, dane osiedle nie będzie miało, to szybko się naprawi to znaczy no, taką tutaj awarię, ale załóżmy rozproszona energia, znaczy to jest czysta energia, to można powiedzieć, to jest darmowa energia i to jest pewna energia, jest to bezpieczna energia i dlatego to jest prawidłowy kierunek.
Dziękuję panu za szczegółowe wyjaśnienie tematu i tak naprawdę argumentację za tym, żeby pieniądze, które tracą na wartości, inwestować właśnie w tego typu źródła, odnawialne źródła energii. Ja przypomnę państwu, że rozmawialiśmy z panem Stanisławem Lamczykiem, wiceprzewodniczącym Senackiej Komisji Infrastruktury i ta druga to było
Przewodniczący Parlamentarnego Zespołu do Spraw Prawa Elektrycznego.
to takie długie. Dziękuję panu za rozmowę.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Do usłyszenia.
Dziękuję.
Dziękuję państwu za uwagę. Do zobaczenia.
Dziękuję.